Cześć, witajcie w kolejnym filmie, a dzisiaj będziemy robić coś innego. Moje studia już prawie się kończą, już ostatnie rzeczy dopinam, ostatnie papiery zanoszę. Bronić się będę co prawda może we wrześniu, ale wiecie, już cała reszta jest praktycznie zrobiona, więc z tej okazji pomyślałem sobie, że zrobię coś, żeby to troszeczkę uczcić. I jak przyszedłem tutaj na studia, to zrobiłem redraw w jednej pracy, którą robiłem z kolei, jak kończyłem liceum. I był to Dagon z opowiadania H.P. Lovecrafta. I był to dla mnie taki dość duży przeskok, jak możecie zresztą zauważyć na obrazku teraz. I chciałem właśnie zrobić to jeszcze raz, no bo wiecie, 5 lat minęło, troszeczkę sporo. Trzeba zobaczyć, czy coś się faktycznie zmieniło. Mam nadzieję, że się zmieniło, więc stwierdziłem, że zrobię redraw. I uwielbiam redrawy, mam ich zdecydowanie za dużo i więcej niż powinienem, ale jest to taki bardzo fajny sposób, żeby właśnie zobaczyć, co się zmieniło przez ten czas i jak się zmieniło to, jak podchodzę do robienia swoich prac, jak je wykonuję, w jakim sposobem i dodatkowo, no jaki jest efekt oczywiście, nie? Dlatego dzisiaj mamy dość długi filmik, przynajmniej z tego, co widzę w montażu, w którym będziemy redrawować całego Dagona jeszcze raz. I tym razem stwierdziłem, że chcę się mniej skupić na tym biednym gościu w łódce, który tam <laughs> jest, i iść troszeczkę za żartem, że ta łódka się robi coraz mniejsza. Dlatego naszym głównym jakby tematem będzie sam Dagon. I chciałem to zrobić w takim bardziej ultra wide formacie, ponieważ, nie wiem, jakoś tak chciałem zrobić coś na taką większą skalę, żeby pokazać właśnie trochę więcej tła, trochę więcej jakiegoś otoczenia i dać troszeczkę więcej przestrzeni temu Dagonowi. Dlatego jest to taki dość niestandardowy format tym razem i jest długaśny. Jest chyba nawet dłuższy niż ultra wide, o ile się nie mylę. Ale chciałem też pogadać przy okazji o takiej mojej prywatnej, troszeczkę artystycznej podróży. Może nie podróży. Wiele osób ma takie, czy potrzebuje szkoły artystycznej, żeby robić jakieś artystyczne rzeczy, tak wiecie, bardziej profesjonalnie, albo przynajmniej zmierzać w tym kierunku. I czy potrzebujesz czy jakiejkolwiek szkoły, czy studiów. No myślę, że jak ktoś, kto spędził już ile? 9 lat mojego życia w takich miejscach, mogę powiedzieć z dość dużą dozą przekonania, że nie, nie potrzebujecie. Jeśli ktoś zawitał na ten filmik właśnie przez ten temat, to powiem wam tak. Ja spędziłem swoje 4 lata w liceum plastycznym i może się troszeczkę nauczyłem, troszeczkę może liznąłem różnych rzeczy, ale mam wrażenie, że zdecydowanie bardziej się przemęczyłem, niż gdybym próbował to robić na własną rękę. Zwłaszcza teraz w dobie internetu, gdzie mamy naprawdę ogrom materiałów, ogrom jakby właśnie rzeczy, z których można się uczyć, zwłaszcza od jakichś profesjonalnych artystów.
Którzy mają do tego takie naprawdę ogarnięte podejście, że teraz nie potrzebujesz właśnie jakiejś specjalnej szkoły czy studiów, żeby iść w tym kierunku. Tylko że wtedy jest to troszeczkę też na zasadzie, że potrzebujesz bardzo dużo samozaparcia i takiej chęci do rozwoju, ponieważ w liceum plastycznym jest taka specyficzna mentalność dość. I to jest, mam wrażenie, że po prostu z sztuki tradycyjnej się to bierze w dalszym ciągu, gdzie jeżeli chcecie robić właśnie jakieś rzeczy, czy do gier, czy do filmów, czy do jakiejś ilustracji i tak dalej, to generalnie, wiecie, w większości do takich rzeczy robicie coś, czego nie ma, czego nie widzicie, coś robicie z głowy, tak jak ja właśnie robię teraz. Jakby nie mam zdjęcia samego Dagona, nie mam zdjęcia tych chmur, nie mam zdjęcia tego morza, które tam jest, nie mam zdjęć, nie mam po prostu, wiecie, nie patrzę na coś. Mogę się na przykład podpierać zdjęciami, tak jak w przypadku tych chmur, gdzie patrzę po prostu, jak one mniej więcej się rozkładają na ich układ i tak dalej. Ale właśnie jest problem z liceami plastycznymi, z tego, co ja słyszałem od innych osób, które były w liceach plastycznych, no i ze swojego doświadczenia i moich znajomych, że tam jest duży nacisk kładziony na to, żeby rysować to, co się widzi. Wiecie. Macie modela na żywo, macie rozłożoną martwą naturę, widzisz, rób. A kompletnie jakby właśnie się nie porusza takich tematów, jak zrobić coś, kiedy czegoś nie widzisz. Albo masz tylko jakieś szczątkowe informacje na ten temat. W sensie jakąś referencję, która nie do końca pasuje, tak jak te nasze chmurki. I cały patent polega na tym, że właśnie metody nauczania w plastykach są takie, że właśnie to jest głównie na zasadzie patrz na to, co widzisz, rysuj to, co widzisz, przyjdzie nauczyciel, powie ci, co zrobiłeś źle i ewentualnie jak możesz zrobić to lepiej. Ale jest ten problem w tym wszystkim, że tam się nie uczy takiej teorii, jak robić sztukę. W sensie, jak oglądacie jakiekolwiek właśnie kursy czy tutoriale na YouTubie artystyczne od tych właśnie wielkich artystów, z tych wielkich kanałów, macie tam całą tą teorię za tym, która stoi, wiecie, macie shape language, macie color theory, macie jeszcze drawing, macie dużo różnych takich rzeczy teoretycznych, które są istotne i one są bardzo istotne, jak chodzi o to, żeby robić coś z głowy. Bo no, nie macie tego i musicie jakby to wymyślić od podstaw sami. Więc przez to zdecydowanie bardziej się nauczy ktoś rysować rzeczy, których nie widzi. I w plastykach, przez to, że się skupiasz tylko na tym, co widzisz, jakby pomija się kompletnie tą teorię praktycznie. Tam poza jakąś może podstawą perspektywy i, nie wiem, mieszania kolorów, jakieś takie, wiecie, takie bardzo podstawowe rzeczy, które są bardziej takim czystym technikalium niż faktycznie tą teorią, która jest ci potrzebna, żeby robić coś nowego tak de facto. Spotkałem się z tym właśnie już wiele razy, że są osoby, które są po liceum plastycznym, albo w liceum plastycznym, albo nawet po ASP lub w ASP i oni mogą rysować naprawdę świetne rzeczy, jeśli coś widzą, jakby, wiecie, zrobić zdjęcie komuś i je przerysować nie jest problem dla nich i robią to bardzo dobrze, albo jak kogoś widzą, są w stanie go faktycznie dobrze ująć, ale kiedy mają zrobić coś, co już jest, co nie mają przed oczami, wiecie, coś kompletnie z głowy, to ten poziom jest znacznie, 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 ale to znacznie niższy niż to, co robią, kiedy przerysowują to, co widzą lub to, co mają na zdjęciu. Gdzie jak znam osoby, które właśnie są z tego podejścia, że robią głównie z głowy i jak się im da do narysowania coś, co mają przed oczami, to ten poziom będzie bardzo podobny do siebie. Mimo wszystko. Więc powiedziałbym, że to jest troszeczkę taka właśnie pułapka, że z jednej strony możecie się nauczyć bardziej samych technik, typu jak rzeźbić w glinie, jak malować farbami jednymi, drugimi. Wiecie, takie podstawowe rzeczy, że jak chcecie liznąć innych dziedzin, to to jest dobra metoda, żeby tak, wiecie, nie musieć odkrywać koła na nowo, tylko żeby ktoś ci szybko to objaśnił i pokazał, jak to się robi. Co też można zrobić tutorialem, no ale czasem po prostu zrozumienie jest prostsze, kiedy ktoś może ci na bieżąco coś wyjaśnić i możesz zadać mu pytanie, prawda? Moje przygody właśnie były dość kiepskie w liceum plastycznym, ponieważ był to czas, w którym ja miałem trochę problemów, ale jednocześnie to zdecydowanie nie była szkoła dla mnie. Jak tak patrzę na to z perspektywy. Nie wiem, czy jakakolwiek szczerze szkoła byłaby 100% dla mnie, jak tak myślę o tym, ale generalnie ja przez to, że jestem artystą cyfrowym głównie, jakby mogę robić tradycyjnie, umiem robić tradycyjnie, ale czy to lubię? No nie powiedziałbym. Po prostu nie jest to coś, w czym czuję się dobrze i jak lubię patrzeć, jak ktoś to robi, to sam nie chciałbym do końca tego robić, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I przez to, że licea plastyczne idą tym starym tokiem myślenia, mają też takie właśnie podejście, że to już sztuka cyfrowa to nie jest sztuka, liczy się tylko właśnie taka klasyczna sztuka, typu właśnie martwa naturka, jakieś postać węglem na Bristolu 100 na 70, duży format, bo mały format to nie sztuka też i tak dalej, i tak dalej. Oni mają takie bardzo specyficzne podejście do tego. Przez to, że właśnie nie mieliśmy praktycznie zajęć z takiego digital artu, jaki mnie jarał, mimo że mieliśmy specjalizację projektowanie graficzne, to ono było też tak na takim strasznie niskim poziomie, jak o tym się myślę teraz, że po prostu uczyli tego ludzie, którzy Może coś gdzieś liznęli kiedyś, dawno, dawno temu, ale to już jest tak nieaktualne i już nikt tak nie robi, że to jest okropne. Pamiętam, jak robiliśmy projekty na koszulkę na przykład i wiecie, zamiast po prostu jak robią wszyscy, czyli wykonać projekt cyfrowo i zamówić go u kogoś, kto ma drukarkę, albo nie wiem, mieć drukarkę i wydrukować te koszulki, to robiliśmy je w tak dziwny sposób, że po prostu musieliśmy być ograniczeni przede wszystkim do bardzo prostych wzorów, przez to, że one musiały być prawie że jak witraż w wektorze i specjalnie potem zamawiali wydruk z wycięciem po tych liniach wektoru, żeby się zrobił taki trochę ala stempel i potem, kurde, gąbką z akrylem nakładać to na koszulkę, no jakby to jest zabawa, to nie jest coś, co faktycznie ci się przyda. Jak chce ktoś się bawić i faktycznie, że to jest tylko dla zabawy i hobby, no to jasne, można sobie coś takiego zrobić, czemu nie? Nikt nie broni, ale uważam, że jeśli idziesz do takiego miejsca, gdzie faktycznie mówisz, o, to jest twój przedmiot zawodowy i to ma być twój zawód, to korzystanie z takich dziwnych, staromodnych już technik jest dość niepraktyczne według mnie. Tak samo robiliśmy pracę w ten sposób, że zmuszano nas, żeby rysować na kartce papieru albo malować na kartce papieru farbą i to skanować i jakoś to obrabiać lekko w Photoshopie, zamiast po prostu zrobić to od razu w Photoshopie, gdzie właśnie to są takie bardzo skostniałe już metody i nikt tego praktycznie nie robi. Albo ewentualnie jak ktoś to robi, to robi sobie szkic tradycyjnie i potem to przerzuca na cyfrowe całkowicie. Jakby, no, można, ale generalnie, wiecie, większość osób tak nie robi. <laughs> Większość osób już tak nie robi. I był ten problem, że po prostu ta kadra była nieprzygotowana do tego dobrze, ponieważ to byli ludzie albo z backgroundem takiej bardziej reklamy, albo z backgroundem tej grafiki tradycyjnej, czyli tej, wiecie, że macie matrycę i na matrycę się nakłada tusz i to się odbija na papierze na prasie drukarskiej. Więc jest to takie troszeczkę nie na temat, bym powiedział. A jak chodzi o to, że po prostu musicie bardzo uważać, jeśli się pchacie w coś takiego, czy to jest coś, co nie tyle może co polubicie, ale co przynajmniej nie będzie wam przeszkadzać, bo mi osobiście takie coś przeszkadzało i było to dla mnie okropnie frustrujące doświadczenie przez te wszystkie lata, gdzie musiałem robić coś, co wiem, że mi się nie przyda w przyszłości. Wiedziałem, że to jest coś, co nie jest standardem w tym momencie i że to jest bardzo przestarzałe. No i było to po prostu irytujące, nie? Zwłaszcza jak jeszcze się ciągle słuchało od nauczycieli, że ono, bo tak to jest tak porządnie, tak to jest właściwie, tak to jest wysoka sztuka, a nie to, co wy se tam robicie. Więc no, jest to dość kiepskie doświadczenie i Wiadomo, że to zależy też od kadry i od tego, jacy nauczyciele są. Ja byłem w Plastyku wrocławskim i słyszałem tylko, że w niektórych liceach może doświadczenie osób było troszeczkę lepsze, ale to bardziej pod kwestię tego, że po prostu kadra była dla nich bardzo miła. Także słyszałem od innych osób z innych plastyków, że ich doświadczenie było troszeczkę lepsze w kwestiach takich, że może ta kadra była dla nich milsza i nie tyle może, że miała właśnie większe kompetencje w takich kwestiach, ale że po prostu przynajmniej nie próbowała tego tak zniżyć poziomem. Wiecie, że tak po prostu ubliżyć tym nowym medium, tylko że faktycznie mieli takie, o, ja nie wiem, jak to działa, ale jest fajne. Więc też to jest kwestia, na jakie osoby się trafi. Ja byłem w wrocławskim plastyku, może w innych jest lepiej faktycznie i może ta kadra jest zdecydowanie bardziej doświadczona w tych kwestiach, więc jeśli jesteście osobami, które na przykład chcą iść do takiej szkoły i trafiły na ten filmik, to ja wam gorąco polecam spróbować znaleźć w internecie kogoś, kto był w takiej szkole. I to najlepiej dość niedawno, albo jest w danej chwili. Żebyście mieli dobry obraz, jak to faktycznie wygląda, a nie iść na ślepo i się rozczarować potem i się męczyć przez ten długi, długi czas. Z kolei moje studia były dla mnie bardzo dużym powiewem świeżości, powiem wam szczerze, po tym nieszczęsnym czasie w liceum, gdzie ja przyszedłem na projektowanie gier i przestrzeni wirtualnej w Cieszynie i powiem wam, że licencjat, który tu robiłem, to był bardzo fajny czas dla mnie, bo po pierwsze było miło mi, że mogłem faktycznie przebywać z osobami, które w końcu doceniają to, co robię i które mają zrozumienie tego, co robię i sami też to robią w swojej prywatnej pracy, co jest super, że mogłem porozmawiać z kimś, kto faktycznie pracuje w branży, kto miał jakieś doświadczenie, więc faktycznie mogłem jakieś przynajmniej wymienić jakieś spostrzeżenia, dowiedzieć się czegoś nowego, a przy tym jednocześnie na przykład mogłem liznąć rzeczy, które jest ciężko samemu ruszyć, ponieważ kiedy próbujecie, wiecie, rysować, to wystarczy, że weźmiecie ołówek do ręki i spróbujecie po prostu właśnie narysować to, co się widzi, albo pójść z jakimś tutorialem. Jest dużo opcji generalnie, ale są takie rzeczy, które są trochę bardziej skomplikowane, bo jest po prostu dużo informacji, które trzeba się dowiedzieć na samym początku i to jest na przykład jak w 3D, żeby po prostu ogarnąć, jak to działa, jak działa program, jak działa ogólnie cały ten pipeline robienia tego, jakie macie ograniczenia, czego unikać, co robić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie ja się bardzo cieszę, że tu przyszedłem, ponieważ po pierwsze mogłem spotkać fajnych ludzi, którzy są w tym, co ja robię, a dodatkowo mogłem też faktycznie nauczyć się nowych rzeczy, które mi się mogą przydać. Na przykład właśnie jak 3D, gdzie robiliśmy zamek, w większości wykonałem go w Blenderze i umiem to w sumie właśnie dzięki temu, że przyszedłem tutaj. Albo nie wiem, nauczyłem się jakichś podstawowych fajnych rzeczy do robienia w silnikach do gier. Zresztą głównie w Unrealu, ale Jakbym chciał zrobić jakąś swoją minigierkę, prawdopodobnie byłbym w stanie, albo mogę teraz, mam podstawy, żeby uczyć się dalej do tego. Bo to jest też takie troszeczkę, mam wrażenie, złudne i zgubne przekonanie ludzi, którzy idą do szkoły artystycznej, że jeśli pójdziesz do szkoły artystycznej, to oni nauczą cię tam wszystkiego, żeby być mistrzem. I to nie jest prawda. To jest, oni się tam nauczą właśnie podstaw jakiegoś wdrożenia, wprowadzenia i ewentualnych jakichś właśnie korekt, żeby cię nakierować w jakąś stronę, ale właśnie cała ta praca, którą trzeba w to włożyć, ona musi być nie tylko w ramach tych kursów, w ramach zajęć, w ramach bla bla bla. Jak zwał, tak zwał. W ramach tego wszystkiego. Tylko to musi być praca w wolnym czasie. Gdzie może słyszeliście o tej teorii, że żeby być w czymś mistrzem, musisz poświęcić na to plus minus 10 tysięcy godzin. Więc jeśli macie 3 godziny zajęć w tygodniu albo 4 godziny zajęć w tygodniu przez parę lat, to to jest nowhere near tego, co potrzebujecie do tych 10 tysięcy godzin. Więc jeżeli faktycznie wiecie, co chcecie robić, na przykład, nie wiem, poszliście do jakiejś szkoły albo na przykład właśnie chcecie iść w jakimś kierunku, gdzie na przykład, nie wiem, jara was concept art, no to robicie rzeczy związane z concept artem i musicie tego produkować dość sporo. I to tak ze zrozumieniem, a nie tylko, że wiecie, obejrzycie tutorial i tyle, i jakby nic z tym nie zrobicie. Tylko właśnie trzeba poświęcać na to czas i to tak faktycznie studiować, a nie tylko robić projekty, bo ktoś ci kazał robić projekt. Bo jeśli przyjdziecie do takiego miejsca, do takiej szkoły czy uczelni z takim podejściem, to nie nauczycie się wiele po prostu, bo to będzie zwyczajnie nieefektywne. Musicie przyjść z mindsetem, że wy chcecie się nauczyć, chcecie się rozwinąć i jesteście gotowi poświęcić swój wolny czas poza tą szkołą, żeby faktycznie się tego uczyć, żeby szukać nowych rozwiązań, żeby właśnie szukać nowych źródeł, nowej wiedzy jakiejś na ten temat, próbować zastosować tą wiedzę w praktyce przede wszystkim, bo to, że obejrzycie 15 tysięcy tutoriali, nie sprawi, że będziecie nagle dobrzy, musicie zastosować całą tą wiedzę. To jest istotne według mnie, że jak przychodzicie do takiego miejsca, nie możecie wyjść z mindsetem, że okej, nauczą mnie tutaj kompletnie wszystkiego i jak będę robić te projekty w ramach tej nauki, to ja będę mistrzem, jak to skończę. Właśnie nie, nie będziesz, bo to jest zwyczajnie fizycznie za mało czasu, który poświęcasz, żeby faktycznie wejść na ten bardzo wysoki poziom. I ja zauważyłem to zwłaszcza właśnie po ludziach, po jakichś kierunkach artystycznych, takich bardziej tradycyjnych. Ja wiem, że to nie tyczy się wszystkich, ale po prostu zauważyłem, że to jest dość częste zjawisko, gdzie są ludzie, którzy byli na jakimś kierunku artystycznym, którzy przyszli tam już z jakąś umiejętnością niezłą i faktycznie, okej, do pewnego poziomu dotarli, który jest okej, dalej nie jest ten poziom mistrzowski, ale już, wiecie, to jest taki może ekspert, prawie że ekspert powiedzmy, Jakbym miał to przyrównywać do jakiegoś takiego, nie wiem, stopnia powiedzmy zaawansowania, chociaż wiadomo, że to jest bardzo płynna rzecz i ciężko to jest określić do końca. I tacy ludzie myślą, że jak oni już skończyli te studia, że oni nie muszą robić nic dalej, że to jest już koniec, oni są mistrzami absolutnymi i mogą robić to, co robią już po prostu do końca życia, bez prób jakichś właśnie eksperymentów, bez zmian, bez jakiejś potrzeby rozwoju, gdzie jak jesteś właśnie artystą i chcesz być faktycznie bardzo dobry, to musisz cały czas szukać nowych rozwiązań, musisz cały czas się rozwijać, musisz eksperymentować i nie możesz siedzieć tylko w jednej jakby technice, może nie technice, w jednym zagadnieniu, w jednym trybie robienia czegoś. Tylko trzeba właśnie kombinować, trzeba spróbować zmienić może troszeczkę w tą stronę, troszeczkę w tamtą stronę. I wtedy progres będzie znacznie szybciej przebiegał, ponieważ będziecie próbowali nowych rzeczy, nowych rozwiązań, a nie tylko siedzieli w czymś, co znacie. Tak 100%. Możecie siedzieć jakby w obrębie danego medium, jak ja na przykład siedzę w digitalu, ale ja bardzo lubię eksperymentować z tym, w jaki sposób coś robię. Ponieważ wydaje mi się to ciekawe i można tak kolekcjonować techniki, których się uczycie. Więc tak podsumowując, jeśli chcecie iść w tym kierunku, to musicie być zdeterminowani i musicie zrobić duży research, gdzie chcecie iść tak właściwie, jakie to jest miejsce, jaka to jest ewentualna szkoła. Czy jeśli nie idziecie do szkoły, ale chcecie to robić, no to musicie mieć dużo samozaparcia w sobie i faktycznie szukać rozwiązań, próbować jakoś właśnie polepszyć swój warsztat, ale jednocześnie przy tym pamiętać, że nie możecie się zamykać na to, co już znacie, że siedzieć tylko w tej strefie komfortu swojej, gdzie jasne, możecie w jej obrębie być dalej lepszym, ale ja wyznaję zasadę, że fajnie mieć taki szerszy horyzont, żeby w razie czego lub w razie jakby, nie wiem, trzeba by było, bo na przykład projekt jakiś tego wymaga, być w stanie się zaadaptować i podejść do tego troszeczkę inaczej po prostu. Także widzę, że zbliżamy się już do końca i mam nadzieję, że moje gadanie o moich doświadczeniach ze szkołami artystycznymi komuś troszeczkę pomogło. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie jakby moich doświadczeń, albo może, nie wiem, o tą konkretną szkołę, w której byłem, lub o studia, na które uczęszczałem, to zadajcie je w komentarzu, ja bardzo chętnie tego posłucham i bardzo chętnie wam odpowiem. Mam nadzieję, że mój Redraw wam się podoba i nie przeszkadza wam, że troszeczkę mniej rozmawiałem o nim samym, a troszeczkę więcej o moim doświadczeniu. Dajcie mi znać, czy taki format też wam się podoba, gdzie może nie mówię o tym, co robię bardzo, ale mówię o jakimś moim doświadczeniu z danym zagadnieniem, z jakimś, nie wiem, tematem i tak dalej. Dajcie mi znać, czy tego się dobrze słucha i czy chcielibyście czegoś takiego więcej. Także dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że taki troszeczkę inny filmik wam się podobał. Prawdopodobnie za tydzień będziemy wracać już do Heroesków, chociaż i nie jestem pewien. Zobaczymy. Także dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się za tydzień o 15:00. Pa, pa!